Szanowne panie, szanowni panowie, mam ogromną przyjemność i zaszczyt powitać państwa na piątej gali Fundacji Służby Rzeczypospolitej.
Przypadł mi zaszczyt i przyjemność powitania Państwa w tym wyjątkowym miejscu i podczas tej wyjątkowej uroczystości. Gmach polskiego parlamentu to miejsce szczególne dla nas wszystkich, dla naszego narodu, naszej demokracji. Państwa praca i służba na rzecz trzeciej Rzeczpospolitej stała się przykładem i inspiracją dla innych narodów. Przykładem bezprecedensowej współpracy, która utorowała drogę do przystąpienia całego naszego regionu do Unii Europejskiej. W sposób szczególny chciałbym przywitać raz jeszcze bohatera dzisiejszej gali, pana profesora Adama Strzembosza, laureata Nagrody Służby Rzeczpospolitej za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, który swoim życiem i dokonaniami w sposób wyjątkowy wpisał się w ideały przyświecające fundacji. Cieszę się, że polski parlament może Państwa dziś gościć.
Ja wam z całego serca dziękuję. Jestem zaszczycony obecnością osób wielkiej wagi w naszym życiu społecznym i politycznym, wielkiej wagi w moim sercu.